Moi drodzy, podtrzymujemy passę z rowerami szosowymi. Ostatnio opowiadałem Wam o Factorze O2 i wspomniałem, że porównam ten rower do jeszcze innego topowego szosowego roweru, który dzisiaj będę składał, którego dzisiaj sztycę mam właśnie w rękach. Może część z Was kojarzy, co to za sztyca, ale zapewniam Was, że to, co dzisiaj pokażę, jest jednym z pierwszych rowerów, jaki jest w tej chwili w Polsce. Stoi tutaj, za chwilkę będę Wam go pokazywał, bo ja przynajmniej na polskim Instagramie, Facebooku czy YouTubie tego roweru jeszcze nie widziałem, żeby ktoś go trzymał w rękach. Więc dzisiaj premiera tego roweru, bo możemy tak powiedzieć, na polskim YouTubie. Więc zapraszam Was, jestem Przemek i witam Was na kanale Gravelowy Velopoint. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym czegoś w tym rowerze nie zmienił. I tu mamy sztycę, mamy baterię, mamy kabel, mamy owijki i mamy zawory do tubeless. Po 4 latach wracam na tubeless, oczywiście na moje ulubione GP5000, czyli moim zdaniem najlepsze opony szosowe, jakie są obecnie na rynku. I uwaga, na opony w rozmiarze 30 mm. Do tej pory jeździłem na 28, wcześniej na 25. W tej chwili chcę zobaczyć, jak jeżdżą 30. Myślę, że będzie bardzo komfortowo. No a oczywiście jeśli chodzi o samą GP5000, nie mam się do czego przyczepić, jeśli chodzi o trakcję, o opory toczenia, które są znikome i przede wszystkim o przyczepność. Siodełko, czyli mój SLR, sprawdzone siodełko i tarczę CL900, czyli tarczę Dura-Ace'a, nowego Dura-Ace'a, bo w tym rowerze, który ja dzisiaj będę składał, są tarcze MT800, a ja chcę mieć wszystko ładnie, tym bardziej, że rower jest czarny, więc ma być najczarniej z czarnych. Więc zaczynajmy składać.
Rower, który chciałem Wam pokazać, właśnie stoi przed Wami. Jest to Cannondale SuperSix EVO. Rower, który niedawno miał swoją premierę i głośno było głównie o tym, że Cannondale wypuszcza całkowicie nową linię rowerów oznaczoną takim ładnym tutaj napisem, którego nie ma akurat ten model, bo to jest podstawowa wersja, ale troszeczkę bardziej rozszerzona. Lab 71. Tak mają być oznaczane najwyższe modele Super Sixa. Tu mamy do czynienia z takim średniej klasy Super Sixem, który jest poskładany na Ultegrze Di2 najnowszej wersji R8100. Do tego mamy fajne koła, bardzo szerokie koła holograma Knot, czyli koła, które są robione przez Cannondale'a i koła, które są na piastach z ratchetem i z ratchetem, który z bębenkiem ogólnie, który pochodzi prawdopodobnie od DT Swissa, więc tu jest duże zaskoczenie, mamy piasty straight pull. Do tego mamy bardzo szerokie obręcze, na których opona się moim zdaniem układa wyśmienicie. Ja oczywiście tutaj zmieniłem troszkę rzeczy, bo doszły Continentale GP5000 w wersji 30 mm. I tutaj koncepcja troszeczkę mi się zmieniła, bo miały być to początkowo tublesy, ale w trakcie składania tego roweru stwierdziłem, że znaczy dowiedziałem się i przypomniałem, dlaczego nie jeżdżę na tublesach w szosie, bo jednak przy zakładaniu, które nie jest najlżejsze mimo wszystko, stwierdziłem, że jakbym złapał kiedyś kapcia, to nie chcę się mordować z tym, więc postawiłem na dętki, które będę testował przez najbliższy czas. Dętki włoskie ważące około chyba 26 gram, lateksowe. Zobaczymy, jak będą się spisywać. Będę w tym sezonie na nich jeździł. Mam nadzieję, że ich szybko nie przebiję.
Co tu jeszcze zmieniłem? Zmieniłem siodło na Selle Italia SLR, którą szanuję i bardzo lubię, jeśli chodzi o mój tyłek. Spasowana jest idealnie i doszły tarcze Dura-Ace'a najnowsze wersji CL900, żeby dopełnić tego idealnego, tej idealnej kompozycji, którą nam tutaj prezentuje Cannondale, który daje nam surową całkowicie ramę, ramę tylko zabezpieczoną, czyli ten karbon jest czysty, tylko delikatnie zmatowiony. Nie ma tu praktycznie żadnych dodatków, jedynym dodatkiem jest tamten metalik na widelcu, czyli takie odcięcie, taki mały smaczek, żeby dopełnić tej całej jakby taki malutki smaczek, który nam tutaj dodaje troszeczkę charakteru do tego roweru. Początkowo myślałem, że te rowery będą wychodzić na ładnym kokpicie Momo Design, karbonowym, w pełni zintegrowanym kokpicie. W tych tańszych wersjach będzie to kokpit Cannondale'a, czyli mamy już poprawiony mostek, troszeczkę bardziej smukły niż to, co było w poprzednich wersjach. Mamy ładną kierę Trimaxa od Visiona i mamy z takich jeszcze technicznych rzeczy support zwykły BSA. Cannondale właśnie w ten sposób pokazuje, że jednak ten T47, którego tak się mocno forsuje, niekoniecznie musi być najlepszy, więc tutaj mamy support BSA, czyli prosty support wkręcany, którego wszyscy znają i który jest po prostu bezpieczny i dobry. Rower waży 7,55, tak jak stoi. Pewnie jak dołożymy mu pedała, dołożymy mu jakieś koszyki, będzie ważył 8 kg. Myślę, że jest to bardzo dobra waga, patrząc na to, że obręcze nie są i te koła nie są jakieś najlżejsze, bo ważą 1705 gram, chociaż dzisiaj się też mocno zdziwiłem, bo ważyłem moje DT Swissy 1400 i ważyły 1680, więc mocno się zdziwiłem. Więc przyjmując, że tamte koła są bardzo lekkie, są dużo węższe, a te są dużo szersze, to myślę, że ta waga 1700 nie jest tragiczna. To, co się rzuca mocno w oczy, to to, że Cannondale postawił na aerodynamikę. Te rowery są smuklejsze, są takie bardziej zabudowane w porównaniu do poprzedniej wersji Super Sixa i widać tutaj, że ta sztyca jest mocno wycieniowana, czyli ten tył cały roweru jest bardzo, bardzo smukły. W efekcie bateria jest pod spodem i trzeba ją sobie tam wciskać od dołu. Nie wiem, czy to jest dobre <laughs> rozwiązanie, zobaczymy z czasem, bo jest tylko zaślepiona taką małą gumeczką. Mam nadzieję, że podczas jazdy mi nie wypadnie. Raczej nie powinna. Nowy Cannondale SuperSix EVO to połączenie System Sixa i Super Sixa, czyli zrobienie z roweru teoretycznie bardziej górskiego, jeśli chodzi o podjeżdżanie, i roweru takiego bardziej połączonego właśnie z System Sixem, któremu dodano troszkę grubsze przekroje, więc teoretycznie przynajmniej ten System Six, który był produkowany do niedawna, ma prawdopodobnie z tej serii tych rowerów wyjść. Nie jestem tego do końca przekonany, ale gdzieś takie słuchy mnie doszły i będzie tylko Super Six jako jedna forma szosowa w Cannondale'u.
Z ciekawostek jeszcze takich małych mamy, fajnie, że mamy trzy śruby, czyli możemy sobie tym bidonem manewrować. Jeżeli chcemy mieć jeden bidon, spuszczamy go do samego dołu. Jeżeli chcemy mieć dwa bidony, to musimy się tu posiłkować tymi dwiema górnymi śrubami i ten bidon przesuwać sobie do góry. Głównie chodzi o to, żeby maksymalnie polepszyć aerodynamikę tego roweru, więc jeżeli zdecydujemy się tylko na jeden bidon, to ten bidon przesuniemy tutaj do samego dołu i będziemy mieć mniejsze opory, jeśli chodzi o wiatr. Jest to dość istotne dla amatorów, nieodczuwalne w żadnym stopniu, ale dla osób ceniących sobie walory aerodynamiczne myślę, że jest to jakimś dużym plusem. To, co mnie troszeczkę zdenerwowało, jak robiłem ten rower, jak go dzisiaj składałem, to ten lakier. Trzeba naprawdę na niego uważać. Maty są takie, że wszystko na nich widać i ściągając dzisiaj naklejki, w jednym miejscu sobie troszeczkę przypolerowałem ramę i z matu zrobiłem lekki połysk. Czyli to, co Wam mówiłem w gravelowaniu, że gravelowanie polega na tym, żeby nie zrobić z matu połysku, a z połysku matu. Mi się to udało, na szczęście nie ma tragedii, ale mnie drażni, ale ogólnie sam koszyk, który przyjdzie w tym miejscu, nie powinien mi tu, powinien mi to ładnie wszystko zasłonić, nie powinno się to rzucać w oczy. To tyle z mojej strony. Zawsze chciałem mieć Cannondale'a, jeździłem na wielu, wielu rowerach w swoim życiu, wielu markach, począwszy od Treka, Gianta, Scotta, nie wiem, Orbei, Focusa i innych, wielu, wielu innych marek. W końcu mam Cannondale'a, na którego czekałem, a jeszcze miałem epizod z Topstonem, którego uważam za w ogóle świetny rower. Cannondale SuperSix, o którym zawsze marzyłem, właśnie wędruje w moje ręce i będzie prawdopodobnie ze mną cały sezon. Zobaczymy, jak się uda, bo u mnie koncepcje się <laughs> zmieniają, jak wiecie, dość szybko i muszę się niestety pochwalić, że moja stajnia zubożała o jeden rower, ale o tym Wam powiem w najbliższym czasie. Tymczasem proszę bardzo, prezentuję Wam Super Sixa i żegnam się z Wami tym akcentem i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.